Do wspólnoty wstąpiłam 7 lat temu. To, co mnie tutaj przyciągnęło, to było świadectwo tych osób, które były we wspólnocie. Opowiadały mi o tym, jak Pan Bóg działa w ich życiu. Ja zaczęłam wierzyć w to, że Pan Bóg może działać również w moim życiu, że może to życie zmieniać, że Jego zamiary względem mnie są życzliwe, pełne pokoju, że On chce objawiać mi swoją miłość. Drugim takim elementem, który powoduje, że jestem we wspólnocie, to jest modlitwa. To, że we wspólnocie przez braci i siostry wypełniają się słowa z psalmu, które mówią: ilekroć moja noga się chwieje, Twoja prawica mnie podtrzymuje. I moi bracia i siostry ze wspólnoty są właśnie takimi prawicami, tymi, którzy mnie podtrzymują, kiedy w moim sercu budzą się wątpliwości, kiedy troski dnia codziennego powodują, że przestaję widzieć działanie Boże. Wspólnota uczy mnie wdzięczności względem Pana Boga i umiejętności dostrzegania tego, co On robi w moim życiu. Kolejnym takim elementem, który dla mnie jest istotny, to jest modlitwa, wspólna modlitwa. Ja tutaj doświadczyłam wielokrotnie tego, że osoby ze wspólnoty modlą się za mnie, za moje sprawy. I jednocześnie nauczyłam się też modlić za sprawy innych ludzi, nawet tych, którzy niekoniecznie są mi bliscy. A dlaczego Szkoła Ewangelizacji Cyryl i Metody? Dlatego, że odpowiada mi droga, którą idzie ta wspólnota, odpowiadają mi kursy, na które jeżdżę, odpowiada mi dynamika i forma modlitwy, odpowiada mi porządek, który tutaj panuje. Jeśli chcesz doświadczyć ładu, harmonii w swoim życiu, tego, że Bóg może zmieniać to życie, tak jak pokazał to mi, to zapraszam Cię tutaj do wspólnoty.